Dziś pokażę Ci, jak możesz wyjść z trybu przeglądania prywatnego w Safari. Jeśli za każdym razem, gdy wchodzisz do Safari, otwiera Ci się przeglądanie prywatne i nie wiesz, jak z tego wyjść, dziś pokażę Ci, jak to zrobić. To bardzo proste. To działa zarówno na iPhonie, jak i na iPadzie. Jeśli wejdziemy do Safari i poprosi nas o Face ID lub kod, aby uzyskać dostęp do strony, a tam, gdzie pojawia się pasek adresu, widzimy bardzo ciemne szare tło, oznacza to, że jesteście w trybie incognito, trybie bezpiecznym, przeglądaniu prywatnym. Jak możecie z tego wyjść? To bardzo proste. Naciśniemy na dwa kwadraty, które pojawiają się w prawym dolnym rogu. A teraz naciśniemy po prawej stronie opcji przeglądanie prywatne, gdzie pojawi się liczba kart, które macie otwarte w zwykłym Safari. W moim przypadku jest to 47. Naciskamy i teraz możemy wejść w dowolną stronę internetową. Od tego momentu za każdym razem, gdy otworzymy Safari, wejdziemy w normalne przeglądanie, gdzie zapisywane są hasła, użytkownicy, pliki cookie, historia itd. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę zasubskrybuj i zostaw polubienie. Do zobaczenia!